Cześć dziewczyny, chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić jeszcze inną czapkę niż robiłyśmy do tej pory. Spaceruję sobie czasem po sklepach i zauważyłam, że są one bardzo w modzie, więc stwierdziłam, że może chciałybyście sobie taką same zrobić. To jest taka czapka, która ma taką fakturę, którą właśnie widać. Takie rzędy, ja bym powiedziała. Ona tu jeszcze nie jest połączona, bo ja Wam to wszystko pokażę, jak ją połączyć, ale najpierw muszę Wam pokazać, jak ją zrobić. Jest ona prosta w wykonaniu, naprawdę bardzo prosta, ale wydaje mi się, że trochę bardziej czasochłonna niż, niż tamtą, którą robiliśmy na tych filmikach wcześniejszych. Z tym, że no jest to całkiem inna czapka i też całkiem inaczej ją się robi, ale jest prosta. Jest prosta, pomimo tego, że bardziej czasochłonna, to jest prosta. Yy, więc tak, co będzie nam potrzebne? Yy, jak zawsze włóczka, szydełko i miara, nożyczki. Ok. Zaczniemy od tego, jak, jak dobierać rozmiar. O. Jak dobrze wiecie i często Wam też o tym e, wspominam, ja nie mówię generalnie, na jaki rozmiar robię, bo jest mi ciężko to powiedzieć. Mam córeczkę, która ma tam sześć miesięcy i no takie robię, tak, na sześć miesięcy, ale to jest akurat taki problem, który jesteście sobie same w stanie, który jesteście w stanie, przepraszam, trochę się zaplątałam, sobie same rozwiązać, tak? Jeżeli chodzi o robienie tamtych czapeczek, to już to wiecie, tłumaczyłam to w filmikach i w filmiku dodatkowym wyjaśniającym. Jeżeli chodzi o tą czapkę, to jest całkiem inna metoda jakby tego mierzenia, bo tu musimy zmierzyć jakby dwie wielkości, tak? Pierwsza wielkość, jaką wysokość ma mieć ta czapeczka, czyli tu, a potem jaki obwód. Jak zmierzyć tą wysokość? Proponuję mniej więcej e, zrobić to w ten sposób. Albo wziąć jakąś czapeczkę, którą wasze dziecko już ma. I poczekać chwilę, to zaraz jakąś znajdę. Mam czapeczkę ze mojej dziewczynki małej, którą też sama zrobiłam. <laughs> Tak, dla pochwalenia się. On, ja zrobiłam ją trochę większą niż powinna być, bo chciałam, żeby ona ją miała yy, na dłużej. Tak? I jeśli mamy jakąś czapkę, którą już same zrobiłyśmy najlepiej, albo taką ze sklepu też ewentualnie, to yy, Mniej więcej będzie interesować nas od czubka po sam koniec, tak? Zaczynając od tego, że robimy supełek. Czy to dobrze widać? Robimy supełek, tak jak zwykle. Może ja bliżej, o. Ups, ucieka mi tutaj coś dzisiaj. Ok. I robimy oczka łańcuszka, tak? Możemy sobie, myślę, że liczyć. Wydaje mi się, że tu będzie koło dwudziestu oczek na pewno, a zaraz to zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Aha, moje szydełko to numer cztery. Chyba pierwszy raz udało się, że to widać. <laughs> Włóczka też takiego rozmiaru. Jak macie większą włóczkę, to będzie mniej oczek automatycznie, tak? E, ok, i okazało się, że to nie starczy. Podejrzewam, że jeszcze dziesięć oczek. Czyli dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Ok, trzydzieści jest dobrze. Jeśli nawet jak jest trochę więcej, nic się nie stało. Jak jest na przykład o dwa oczka mniej, nic się nie stało. Dlatego, że jak teraz robimy ten rząd, to nam się jeszcze powiększy ten cały nasz łańcuszek. Dlatego jak my tu mamy trzydzieści, yy, a wy macie, nie wiem, na przykład pięćdziesiąt, bo chcecie zrobić, nie wiem, dla słonia, <laughs> nie wiem dla kogo, yy, to odejmujemy od tego, co jest dobre, bo to jest akurat dobre, dwa oczka. Tak, czyli raz, dwa, wkładamy szydełko i jest ok. <clears throat> Ok. Robiąc tą czapkę musimy pamiętać o dwóch ważnych rzeczach. O tym, że tu u góry będą inne słupki robione niż tu i tu na dole. Jak się dobrze przyjrzycie, to widać tą różnicę, że tu jest trochę wężej. To jest to takie nasze jakby upiększenie tej czapki, tak? Że ona nie jest jednolita, że jest fajna, a przy okazji ściąga trochę nam tą czapkę, żeby ona tu była trochę luźniejsza, a tu była taka bardziej trzymająca się głowy, tak bym to powiedziała. Ok, w tej czapce, którą robię akurat dla męża, <clears throat> bo to poprosił, jest trzydzieści osiem oczek do góry i tu jest pięć centymetrów, raczej pięć oczek na dole, potem następne oczka i pięć oczek u góry, czyli dwadzieścia osiem oczek w środku, czyli pięć, dwadzieścia osiem, pięć. Tutaj ja zrobiłabym podobnie, czyli pięć w tym momencie osiemnaście, w tym momencie osiemnaście i pięć, tak? Dobrze mówię? Dobrze, bo mamy dwadzieścia osiem oczek. E, ok, więc zaczynamy. Słup, półsłupki. Zaczynamy od pięciu półsłupków nawijanych w każde kolejne oczko. Czyli nawijamy, nie wbijamy się w pierwsze oczko, tylko w drugie. I przeciągamy włóczkę, chciałabym, żebyście to widziały, przez wszystkie trzy oczka. To jest nasze pierwsze. Robimy dokładnie to samo, wbijając się w kolejne oczko. To jest drugie. Dokładnie to samo. Wbijając się w kolejne, to będzie trzecie. To samo wbijając się w kolejne czwarte. To samo wbijając się w kolejne piąte. Ok. I mamy pięć. Wydaje mi się, że ja tu bardzo zasłaniam wam to światło. Już teraz będzie trochę lepiej to widać wszystko, co tutaj chcę wam pokazać. Ok. Myślę, że trochę lepiej. Ok. Teraz w osiemnaście oczek yy, będziemy robić słupki nawijane. Czyli nawijamy włóczkę, wbijamy się, mamy trzy oczka. Najpierw przez pierwsze dwa, przez kolejne dwa i tak przez osiemnaście.
Ja tego nie liczę, bo łatwiej mi policzyć sobie pięć od tyłu, niż teraz liczyć osiemnaście, tak? Robię to w miarę powoli, żebyście wiedziały, że cały czas, cały czas robię to samo. Jeśli macie jakieś pytania albo pomysły, to piszcie. Postaram się Wam pomóc je rozwiązać, bo chcę, żebyście dzięki moim filmikom nauczyły się też tworzyć coś same. A oprócz tego, żebyście mnie też zachęcały do robienia czegoś, co by byście chciały zrobić, a nie wiecie jak. Moja włóczka się gdzieś tu poplątała. Jeżeli chodzi o robienie czapek, ja używam włóczek akrylowych, bo one są dość podatne i niedrażniące. Jako że ja robię w większości czapki dla, dla małych dzieci, to nawet jest to wskazane. Jeszcze trochę mam do tych pięciu od końca. Cały czas y, robię to samo. Staram się to robić naprawdę wolno, żebyście widziały, że cały czas robię to samo. Okej. Okej. O, i bym się zagalopowała. Teraz liczę oczko od tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. O, jedno zrobiłam za dużo. Pięć. Ok. I teraz w te pięć następnych wbijamy same oczko, robimy zwykłe, zwykłe oczka. Raz, wbijamy szydełko, łapiemy dwa, wbijamy szydełko, łapiemy trzy, wbijamy szydełko, łapiemy cztery i wbijamy szydełko, łapiemy pięć. Ok, dla powtórzenia. Pół słupki nawijane, słupki nawijane i słupki zwykłe. Yy, robimy dalej. Będziemy cały czas powtarzać to samo, tylko na zmianę. W tym momencie będziemy zaczynać od y, zwykłych słupków, słupki nawijane i półsłupki nawijane. Jak będziemy szli znowu do góry, to będziemy półsłupki nawijane, słupki nawijane, słupki zwykłe. Za każdym razem, jak zakończamy, robimy oczko do góry.
Ja pokażę jeszcze jeden rząd. I teraz jeszcze jedna ważna sprawa. Ja tylko skoczę po jeszcze jedno szydełko, żeby wam to, żeby wam to dobrze pokazać. I tak robimy cały czas, nie zmieniamy niczego, oprócz w jednym miejscu, które zaraz pokażę i wyjaśnię też dlaczego. Nie wbijamy się w same oczka, czyli tu, ani tu, w te małe oczka, ponieważ nie wyjdzie nam ten wzorek. Wyjdzie nam zwykła taka czapka. A my chcemy zrobić taką. Ok, więc jak to robimy? Każdy, yy, każdy z nas będzie miał to samo. Jeżeli spojrzymy na tą naszą robot, robótkę od góry, to widzimy tak jakby warkocz. <clears throat> I teraz za każdym razem będziemy wbijać się w to drugie tutaj ucho, że tak powiem. Nie w to pierwsze, bliżej nas, tylko to, które jest dalej od nas. I jak będziemy się teraz wbijać tym szydełkiem, pamiętając o tym, że zaczynamy od, <clears throat> przepraszam, od, od pięciu słupków zwykłych, to robimy tak. Wbijamy się, tutaj wbijamy się w to, co przed chwilą mówiłam, czyli ten sznureczek dalej od nas. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. I cały czas to samo. Wbijamy się w tą nitkę, która jest dalej od nas, robiąc już te słupki nawijane. Cały czas tu się wbijamy i maszerujemy do przodu, że tak powiem. Pamiętając o tym, żeby zatrzymać się pięć oczek przed końcem. Potem będziemy robić w tym momencie półsłupki nawijane. Okay.
Ja czuję, że jestem już blisko. Policzę to. Raz, trzy, cztery, pięć. Akurat. <clears throat> Ok, teraz te półsłupki. Dokładnie w to samo miejsce się wbijamy. Czwarty. I ostatni. I teraz jest ważna sprawa. <clears throat> Tam, gdzie będziemy robić te półsłupki nawijane, będziemy ostatnie oczko, które robimy, też słupek nawijany, wbijać w te nasze całe oczko. Tak? I potem oczko do góry. I kontynuując cały czas to samo. Tutaj wbijaliśmy się w tą nitkę, o której mówiłam, tak? W tą nitkę, no, która jest dalej od nas w robieniu. A tutaj, gdzie są te półsłupki, czyli gdzie będzie nasz dół czapy, czapki, będziemy zakańczać zwykłymi, zwykłym półsłupkiem nawijanym, wbijać, wbijając się nie w, tutaj w tę górną część, która jest dalej od nas, tylko po prostu łapiąc tak jakby te dwie nitki. Dlaczego? Dlatego, że tu, tu mamy u góry i tego nie robimy. Widać tutaj takie fale. To jest bardzo brzydkie i nieestetyczne. Jeśli będziemy robić tak jak mówię, to będziemy mieli tutaj gładką powierzchnię przez całą tą czapkę. Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe. Yy, bo kontynuujemy to teraz cały czas, tak? Teraz będziemy zaczynać znowu od półsłupków. Zrobiłam oczko do góry, łapię, wbijam się tu w pierwszy półsłupki, kolejny, drugi, trzeci, czwarty, no i ten piąty, ostatni, tak? Potem słupki nawijane, a potem słupki zwykłe. I tak kontynuujemy, aż do momentu, w którym sobie pozwoliłam już przygotować wcześniej właśnie tą czapkę, w którym y, mamy już taki dość spory kawałek tego naszego materiału.
To jest widoczne dla Was. Teraz tak, kiedy wiemy, że ta czapka już jest dla nas odpowiednia, tak? Do tego właśnie będzie potrzebna nam tutaj miara. Mierzymy obwód główki dziecka, nasz, albo komukolwiek robimy tą czapkę. Ja zmierzyłam, że potrzebuję czapkę pięćdziesiąt pięć. No i jak teraz to przyłożymy, oczywiście tam, gdzie robiliśmy te półsłupki, to zmierzymy sobie, nie naciągając tej czapki, że ona ma tylko czterdzieści trzy. Ale jako że nasza włóczka, włóczka się poddaje i rozciąga, jak ją naciągniemy na maksa, dosłownie na maksa, to powinno nam się zrobić pięćdziesiąt pięć, a nawet więcej. Nie szkodzi, jak będzie trochę więcej. Ok. Jeszcze jedna ważna rzecz. Musimy zakończyć tu, gdzie robimy te półsłupki nawijane. Czyli nie tu, gdzie robiliśmy te zwykłe słupki, tylko tu, gdzie będzie nasz dół czapki. Ok, jeśli mamy już tą odpowiednią tutaj, odpowiedni ten rozmiar tej czapki, będziemy ją ze sobą łączyć. W jaki sposób? Są dwa sposoby. Albo użyjemy do tego igły, której ja w chwili obecnej nie mam, ale którą na pewno dzisiaj zakupię, albo szydełka. <clears throat> Musimy sobie... Oj, bo mi tu uciekło. Robimy oczko zwykłe do góry i nożyczkami obcinamy y, dość długi kawałek tej włóczki naszej. Zawsze można tam obciąć, gorzej jak nam braknie. Ok, jak już mamy tą włóczkę, to przyciągamy ją przez to oczko i mocno zaciskamy. Teraz będziemy łączyć te nasze boki. Spróbujemy to zrobić tak, żeby to było niewidoczne. Ale tak jak mówię, igłą jest to zrobić łatwiej, ale jeśli nie macie igły, a chcecie zrobić tą czapkę, no to możecie zrobić tak, jak ja teraz e, zrobiłam. Tu, gdzie jest nasze pierwsze oczko w początku tego, tej czapki, przeciągamy.
Tą włóczkę. Ok, tu już mamy złączone. I teraz każde oczko, trochę tutaj wam dam tego światła. W każde oczko, które tutaj mamy, czyli tu, tu, wbijamy się szydełkiem i przeciągamy tą włóczkę przez całość. W kolejne oczko dokładnie to samo. W kolejne oczko. Tak w zasadzie do samego końca, ale ja to będę robić krywając. W każde oczko musimy po prostu wbić się tym szydełkiem i przeciągnąć tą włóczkę. Jak macie igłę, to to idzie szybko, prawda? Łapiecie igłę, no i jak w normalnym szyciu. Ale też pamiętając o tym, żeby iść przez te dwa oczka. Bo to jest ważne, żeby nam nie został tutaj jakiś dziwny ślad. Czyli żeby nie było widać po prostu tego, że my tą czapkę, o, widzicie? Nie widać tego, że ta czapka jest tutaj łączona. I właśnie o to nam chodzi. Ok, kolejne oczko. Kolejne oczko. Kolejne oczko. To jest też trochę czasochłonne, tak jak mówię, jak ma ktoś igłę taką grubą, w którą właśnie wejdzie ta włóczka, to robić to igłą. Bo to jest po prostu tak czasochłonne. Kolejne. No i ta czapka już zaczyna nam się tutaj ładnie łączyć. W ogóle nie widać tego łączenia. I o to nam chodzi.
Ok, i tak robimy do samego końca. Spotkamy się przy końcu, dobra? Bo szkoda, żebym no, nagrywała to, bo i tak robicie swoim tempem. Ok, ja już łączę pierwsze, czyli te oczko u góry ostatnie. Ok. Zostało mi dosłownie ostatnie pociągnięcie. I tu robimy słupek. Mocno ściągamy. I proszę bardzo. Nasza czapka bez w ogóle widocznego połączenia. Tak? Ok. Teraz jesteśmy tu u góry. Połączymy te dwa. Ok, i teraz zakończamy górę. Jak to robimy? Yy, tu gdzie mamy... Tu u góry są akurat po jednym takim pasku. To widać tu, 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 tu. Tam wbijamy szydełko. Najlepiej jakbyśmy mieli igłę. Cały czas to powtarzam. Mm, nie w ten sposób. W ten. Wbijamy. Przyciągamy w kolejne. Wbijamy. Przyciągamy. W kolejne. I tak dookoła. Jest, znowu spotkamy się przy końcu. Dobra, spotkamy się przy końcu, cały czas wbijając w te tutaj, tu, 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 to co tak jakby wystaje do góry. Ok, jak mamy już przeciągnięte przez całą tą górę, to ściągamy tą naszą robotkę bardzo ciasno. Jak ktoś ma igłę, to bardzo łatwo mu to zakończyć. Jeśli ktoś nie ma igły, no to tak jak cały czas tutaj robiliśmy, tak? Szydełkiem oczko do góry. I gdzieś to tam sobie Zakańcza, żeby ta czapka nam się tutaj nie porozwiązywała. Tak na spokojnie z sześć razy takie zakończenie, że wbijamy, przeciągamy włóczkę, łapiemy włóczkę robiąc supełek i przeciągamy całą włóczkę przez ten tuż supełek. A teraz ok, ja mam trzeci raz. Trzeci raz. Teraz będę miała czwarty raz. Czwarty, piąty. I ostatni, szósty. Ok. I w ten sposób powstała nam taka oto czapka. Oczywiście to tutaj obcinamy. Jak już jesteśmy pewne, że to jest bardzo dobrze zszyte. No dobra, mamy piękną czapkę. Dzięki za uwagę.